Siema widzowie, to jest piosenka. Dobra, lecimy. A. No, ta. Zaczynałem od zera, teraz patrz, gdzie doszedłem. Ziomo, skumaj to. Nagrywałem Fortnite'a, ło. Kiedyś jeszcze nagrywałem na telefonie Siltej i MLG, a teraz nagrywam Fortnite'a z ziomami i ty, i co mnie zarzucisz? Chcesz wywołać jakąś dramę? Ja raczej położę ciebie tą dramą. Skumaj to, ziomek, położę cię tą dramą. Lepiej nic ze mną nie wywołuj, bo będzie zaraz wywołany. Wywołany. Ta, wywołany. Może się na tym nie znam. Nagrywałem za wakacjami. Nagrywałem wakacje oficjal. Za blokami, z burakami. Ziomo, skumaj to, ziomo. Grałem Fortnite'a, teraz w Minecrafta. Czekaj, nie, na odwrót. Ha, ziomo, skumaj to, ta. Wymyślam rymy tak na szybko, bo nie mam nic w głowie, nie ustawiłem sobie tego. Może nie będę lepszy od ekipy Ego. Od ekipy Ego. Ta, ta, ta. Szukam dalej montażysty, ale sam montuję. Montuję. Jo, pokazuję swoją krzywą mordę na filmach. Krzywą mordę. Ale teraz nagrywam. Może później będzie z kamerką, nie wiem tego w sumie ja werką. Ja werką. Jo, ziomo, ty to oglądasz i co w sumie czujesz? Cringe, zabawę, śmiech czy płacz? Czy wszystko naraz, ziomo, ziomo, skumaj to. Skumaj ta, skumaj to. Ale skumaj też to, skumaj też to, że ja się nad tym staram. Nawet o 4 nad ranem. 4 nad ranem, ziomo, nawet o 4 nad ranem. Gram sobie tutaj z ziomalami, całą ekipą. Ziomalami, całą ekipą. Pozdrawiam Stasiem, Wiktorem i w ogóle innymi. Pewnie połowy z tych osób nie znacie, ale je poznacie. Obiecuję wam, bam, bam. Obiecuję wam, bam, bam. Obiecuję wam, bam, bam. To jest taki szybki freeze. To jest taki tylko szybki freeze. Możesz to pominąć albo możesz to słuchać do końca twist. Twist. To jest szybki twist. Czujesz się jak prawy czy lewy twist. Prawy czy lewy twist. Jo, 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 ziom, skumaj to. Rapuję sobie tu ziom i wchodzę tak płynnie na te bity, tak szybko, tak bombowo, że ta bomba tyka, tyka, tyka i zaraz się wytyka. A więc ty pykaj Fortnite'a, Minecrafta, co lubisz, ziomo, nie przejmuj się to, co mówią za twoimi plecami. Po prostu pokazuj faka problemom, rozumiesz, problemom.
Ale do pozytywą, pokazuj kciuka w górę. Co do kciuka, to zostaw łapkę w górę, yeah! Yeah. Dobra, mam nadzieję, że wam się piosenka podobała. Jeśli tak, to zostawcie łapę w górę, suba, dzwonkiem, co? Ja się żegnam, nara!